Pani poseł Joanna Kluzik-Rostkowska przedstawi stanowisko Klubu Parlamentarnego Koalicja Obywatelska. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, Panowie Generałowie. Panie Ministrze, zacznę od pana. Ja mam takie nieodparte wrażenie, że pan ciągle nie może przeżyć tego, że nie jest już ministrem obrony. My dzisiaj rozmawiamy o tym, co zrobić, żeby być bezpieczni w przyszłości, a nie o tym, co się wydawało, co się wydawało kiedyś. Panie ministrze, ja jeszcze też chciałam powiedzieć, że ja na Monte Cassino byłam i pana tam nie widziałam, więc może zacznijmy, zacznijmy od pana. Proszę państwa, bezpieczeństwo to jedna z podstawowych potrzeb człowieka. Równie ważne, choć nie tożsame, jest poczucie bezpieczeństwa, bo można być bezpiecznym i nie mieć tego poczucia, można również nie czuć się, znaczy nie być bezpiecznym, a nie do końca to rozumieć. My, nasza historia pokazała, że my doświadczaliśmy obu stanów i jak nikt w Europie nie, znaczy jak nikt inny w Europie nie, nie rozumiemy, jak nikt w Europie, nikt inny w Europie, my doskonale rozumiemy, co to znaczy być w niebezpieczeństwie i jak próbować sobie z nim radzić. Polska dzisiaj, trzeba to przyznać uczciwie, jest krajem przyfrontowym, a czas, w którym się znajdujemy, trzeba traktować jako czas przedwojenny. Ludzie mnie często pytają, ponieważ jestem w, w Komisji Obrony, py, pytają mnie, czy będzie wojna. I ja odpowiadam wprost, nie możemy jej wykluczyć. To, czy ona będzie, czy nie, będzie zależało od tego, jak my się do niej przygotujemy. Im lepiej się przygotujemy, tym większa nadzieja, że to nie nastąpi. To jest dzisiaj polska racja stanu. Tak się przygotować na zagrożenie, żeby ono nie, finalnie nie nastąpiło. Ale co to znaczy dobrze przygotować się do wojny? Otóż, proszę państwa, my po doświadczeniach rządu PiSu doskonale wiemy, co to znaczy, jak się nie szykować dobrze do wojny. Ja akurat zaczęłam pracę w, w, w Komisji Obrony wtedy, kiedy pierwszy minister obrony rządu PiSu przyszedł i chwalił się, że właśnie wyrzucił dziewięćdziesiąt procent kadry oficerskiej na, na, na najwyższym szczeblu. To jest dbanie o bezpieczeństwo Polski.
To, to zaniedbania, brak kadry, rezygnacja z, z wielu rozpoczętych działań, to doprowadziło do sytuacji, w której dopiero przejrzeliście na oczy, jak wojna się zaczęła i zaczęliście dramatycznie na, nadrabiać wieloletnie y, z, z, zaniedbania. To my dzisiaj, to my dzisiaj, rząd Donalda Tuska, podejmujemy kolejną bardzo konieczną pracę, żeby ten stracony przez państwa czas, żeby ten stracony przez państwa czas nad, nadrobić.
Czy pan poseł Antoni Macierewicz może wytrzymać chwilę i nie komentować każdego zdania występującej osoby?
Yy,
Bardzo proszę o zachowanie powagi na tej debacie.
Działamy w kilku obszarach, które składają się na budowanie odporności państwa i przygotowanie do nadchodzących zagrożeń. Dążymy do tego, aby mieć odpowiednio dużą, dobrze przygotowaną i ozbrojoną armię. Jesteśmy członkiem, jesteśmy członkiem NATO i możemy liczyć na artykuł piąty sojuszu.
A pan poseł Suski musi swoje także. W czasie debaty jest głos teraz dla Koalicji Obywatelskiej. Jak był głos dla Prawa i Sprawiedliwości, pan przewodniczący Błaszczak miał szansę wypowiedzieć się do samego końca.
To znaczy, jeśli, jeśli pan poseł uważa, że ja mówiąc, że mamy mieć dobrze przygotowaną armię, kłamię, to znaczy, że pan nie rozumie, czym jest zagrożenie bezpieczeństwa państwa. Wracam do tematu. Dobra, duża, dobrze przygotowana armia. Oczywiście jesteśmy członkiem NATO i dzięki temu możemy liczyć na, na artykuł piąty, który zakłada solidarność wszystkich członków NATO wtedy, kiedy jedno z państw zostanie napadnięte, ale przed artykułem piątym jest artykuł trzeci, który mówi o tym, że my musimy mieć zdolności do samoobrony. W związku z tym potrzebujemy silnej, dobrze wyposażonej armii. Również prowadzimy rozważną i skuteczną politykę sojuszniczą. Nie ma kolizji pomiędzy byciem dobrze usadowionym w Unii Europejskiej i w strukturach NATO. Akurat tak się składa, że zdecydowana większość krajów Unii Europejskiej to są również członkowie NATO. Stawianie tego w opozycji jest absolutnie nieporozumieniem. I my musimy robić wszystko, żeby zarówno być dobrze usadowionym w strukturach Unii Europejskiej, jest bardzo potrzebna współpraca wojskowa. Cieszymy się ze wspólnych inicjatyw jak Europejski Fundusz Obronny. Chodzi o to, żeby wykorzystać wszystkie możliwości, bo potencjał NATO, kiedy porównamy ilość żo- żołnierzy, pieniędzy, wyposażenia, my jesteśmy silniejsi niż Rosja. Problem tylko polega na tym, żebyśmy potrafili razem, razem się, się bronić i dlatego nie możemy być na peryferiach jak za państwa czasów Unii Europejskiej i innych struktur, tylko, tylko musimy być jej w ich, w ich centrum. Stąd dobre, dobre budowanie polityki od, od, odporności, chociażby przez, przez odtworzenie Trójkąta Weimarskiego i różnych innych działań. Następna kwestia. Konieczne jest kształtowanie służb jako jednego organizmu, w którym każdy odpowiada za coś innego, jednak to tworzy spójną i sprawną całość. Mając na uwadze, że dzisiejszym wyzwaniem jest stawienie czoła przeciwnikowi o wielkim potencjale, musimy szukać asymetrii i wykorzystywać tę asymetrię na własną korzyść. Każda służba działająca w systemie bezpieczeństwa państwa ma swoją specyfikę i zadania. Widzimy jednak potrzebę osiągnięcia tej synergii, wzajemnego wzmocnienia przy unikaniu konkurencyjności. I tak policjant, który sprawuje zadania patrolowe, musi wiedzieć, że jego praca może się przyczynić do działań kontrwywiadu. Wiedza gromadzona przez Straż Graniczną może być przydatna wywiadowi, a informacje zbierane przez Służbę Ochrony Kolei mogą być punktem wyjścia do przeciwdziałania aktom sabotażu. Więc to wszystko musi ze sobą współgrać. Jeszcze jedna ważna rzecz. Nie pomijajmy wiedzy, która jest gromadzona dzięki wysiłkowi Ukrainie, która dzisiaj się zmaga z rosyjską agresją. Ja nie mam żadnych wątpliwości, że my musimy pilnie obserwować i analizować to, co się dzisiaj dzieje na y, Ukrainie, po to, żebyśmy się przygotowali do wojny, która oby nie nadeszła. I teraz y, to, co widzimy na froncie, ja tu podam kilka przykładów, które mogą być zaskakujące. Drony i sposób ich użycia potrafią zmieniać bieg walki i niwelować tradycyjne przewagi. Znaczy tanim dronem można trafić bardzo drogi sprzęt i unieruchomić go na zawsze. Tanie i proste uzbrojenie użyte w niekonwencjonalny sposób przesuwa relacje koszt-zysk na niekorzyść strony stosującej drogie i skomplikowane systemy walki. Musimy zdawać sobie sprawę, że przy takim symetrycznym konflikcie pewnej równowagi sił, gdzieś w pewnym momencie tanie, skuteczne, łatwe w produkcji rzeczy będą, będą działały bardzo dobrze. Wojna elektroniczna. Proszę Państwa, wojna elektroniczna dzisiaj jest w stanie ustawić w miejscu, zatrzymać bardzo drogi, bardzo skomplikowany, naszpikowany elektroniką sprzęt. Nowe standardy wyposażenia pierwszej pomocy i metody medycyny pola walki dają za tę szansę ratowania tych żołnierzy, którzy jeszcze w poprzednim czasie nie byliby w stanie tego wszystkiego przeżyć. Także podsumowując, polityka wewnętrzna, budowanie armii, sojusze, współdziałanie służb, odbudowywanie tych służb, obrona cywilna, o której to już było dużo i państwo z PiSu zapomnieliście o tym. Obiecaliście, że to będzie projekt tuż po uchwaleniu ustawy o, o obronie ojczyzny i to się nie wydarzyło do, do końca waszej kadencji, więc to, że w tej chwili jest to poselski projekt, o dwa lata za, za późno nadrabiamy. I panie ministrze, do pana wielka prośba, korzystajmy z pełnymi garściami z doświadczeń ukraińskich, bo to pozwala się przygotować nie do wojny, która już była, jak to zwykle państwa się przygotowują, tylko pozwala się przygotować do wojny, która w tej chwili ma miejsce. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.